Siema, z tej strony Kąsik i dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić serwer do Minecrafta. No to uruchamiamy przeglądarkę, wchodzimy na stronę aternos.org, link w opisie będzie. Aternos.org. No i tu mam taką stronę, tak, to jest w sumie taka niemiecka strona. No i teraz musimy sobie zrobić konto. Ja tu akurat mam konto, ale tu będzie takie sign up, no i musicie sobie swój e-mail podać i nazwę i hasło. To akurat sami powinniście zrobić. No więc klikamy potem My Server. Ja mam tutaj informację, tak? Tu tego, czego start, to nam się włączy. Tu jest status, wersja i IP. Nie, tu to sobie kopiujecie, wkleicie w Minecrafta, już macie IP. No i teraz na początku sloty, co jest bardzo ważne. Tyle, ile osób będzie grało, to tyle musi być slotów. Na przykład to nie może być tak, że wow, mam swój serwer, ustawię sobie 10 slotów. To nie działa tak, bo po 5 minutach, jak jest za dużo slotów, przynajmniej jednej, jak na przykład jest na 10 osób, a gra 7, no to ci serwer wali. Musi grać tyle osób, na ile, tyle, ile ma grać osób. Na przykład ja będę grał z kuzynem, no to ustawimy sobie dwa sloty. Na początku buduję serwer sam, no to jeden slot, tak? Po to, żeby nam serwera nie wywaliło. Nie, no to ja sobie ustawię no nie, no będzie tego dwa. Dobra, teraz whitelista, jak whitelista jak chcecie, no czy jest, online mode, premium czy cracked, tak, cracked to jest nie non-premium, game mode w grze. Teraz survival, creative czy adventure, tak jak chcecie. Teraz mod serwera, no to sobie sami ustawicie. Poziom trudności, tam co chcecie, peaceful, easy, normal, hard, PvP, czy ma być PvP na serwerze, czy nie, command block, czy ma być, czy nie ma być, komendy takie w sensie nie, no nie wiem, enabled, dobra, i te fly, czy mogą sobie po prostu latać, jak są na survivalu gracze, tak czy nie, disabled to nie, enabled to tak, czy mają się spawnować potworki, albo te zwierzątka, tak, jak chcecie. Teraz vanilla to jest wersja, na którą będzie serwer. No i na przykład ja mam 1.7.2, to ustawcie się 1.7.2. Teraz install musi być, naciśnijcie, o, jest tego. Jakaś paczka pluginów, no to 1.7.2 też. I modpaki, tylko że na moją wersję tutaj nie ma 1.7.2, więc będzie taka. No i teraz kto będzie na whiteliście na przykład, Konsik, tak, mój nick. Jaki chcesz nick, nie? No i tego. No i potem klikacie ten plusik. No i już macie whitelista, tak. No jeżeli na przykład takiego gra, nie wiem, macie, daliście opa dla jakiegoś gracza, nie wiem, banan, chociaż nie widzieliście, co robicie, bo tak napisał, żebyście tak zrobili, <laughs> chociaż to się nie powinno zdarzyć, no to macie opa, on ma opa, nie? No dobra, no i potem na przykład można minus, no i jest usunięty, tak? Refresh. No i mi się trochę ścina, ale wam będzie działało. Dobra, i teraz jak wszystko mamy, no to teraz naciskamy start i tu jest, nie możemy go włączyć, a już wam mówię dlaczego. Wchodzimy na Homa i tu mamy status strony. No i jest 65%, czyli na przykład jeżeli macie 100%, to wam w ogóle serwer nie odpali, nie ma szans. Musi być albo 82, albo 82 albo mniej procent, żeby w ogóle serwer odpalił, bo strona jest tak przeciążona, patrz, gracz jest prawie półtorej tysiąca, serwerów prawie 1000, no to wiecie. No i tutaj potem wchodzimy jeszcze raz na ten nasz ten, na jakby nasze konto, tak? Files and Plugins. Wchodzimy na taką zakładkę. No i tu mamy teraz taki, gdzie możemy na klik taki install plugins, to naciskamy to. No i tu mamy kilka pluginów, które możemy dodać, tak? Na przykład admin command, anti-X-ray, co tu chcecie, anihilacja, Amazing Kit, adv.com. No i ja sobie na przykład admin command dodam i nie ma na moją wersję, to nie mogę dodać. Na przykład anti-X-ray na 1.7.2, no to sobie dodam. No i jest pobrany. No i to chyba pluginy już mamy na nasz serwer. No i to wszystko w sumie. Dobra. To ja się z wami żegnam. Myślę, że pomogłem. Siema, cześć i na razie.